Jak wygrać z toksykiem? Nie ma jednego typu ludzi toksycznych. Istnieje wiele typów zaburzeń osobowości, które mogą wpływać na relacje międzyludzkie. Oto kilka przykładów. 1. Psychopata. To osoby, które mają zaburzenia antyspołeczne, cechują się brakiem empatii, manipulacyjnymi i często impulsywnymi zachowaniami. Psychopaci mogą być niezwykle uroczy i charyzmatyczni, co sprawia, że są w stanie łatwo manipulować innymi. Mogą też planować swoje działania z chłodną kalkulacją. 2. Socjopata. Podobnie jak psychopaci, socjopaci mają zaburzenia antyspołeczne. Różnica polega na tym, że socjopaci są bardziej impulsywni i mniej skłonni do długoterminowego planowania. Ich zachowania często wynikają z trudnych doświadczeń życiowych i środowiskowych. Socjopaci mają trudności z nawiązywaniem i utrzymywaniem relacji. 3. Narcyz. Osoby z narcyzmem mają wyolbrzymione poczucie własnej wartości i głęboką potrzebę podziwu. Często brakuje im empatii dla innych i są skłonni manipulować otoczeniem, aby osiągnąć swoje cele. Mogą też być bardzo wrażliwi na krytykę. 4. Borderline. Osoby z zaburzeniem osobowości typu borderline mają intensywne i niestabilne relacje interpersonalne. Mogą doświadczać gwałtownych zmian nastroju i lęku przed porzuceniem. Ich zachowania bywają impulsywne i autodestrukcyjne. 5. Histrioniczne zaburzenie osobowości. Osoby z tym zaburzeniem często szukają uwagi i są nadmiernie dramatyczne. Mogą być emocjonalnie niestabilne i potrzebować stałego podziwu. Osobowość obsesyjno-kompulsyjna. Nie należy mylić z zaburzeniem obsesyjno-kompulsyjnym OCD. Osoby z tym typem zaburzenia mają skłonność do perfekcjonizmu, sztywności i nadmiernej kontroli. Mogą być bardzo zorganizowane i wymagające wobec siebie i innych. 7. Osobowość unikająca. Osoby te mają silny lęk przed odrzuceniem i krytyką, co prowadzi do unikania interakcji społecznych. Mogą być bardzo wrażliwe na ocenę innych i mieć niską samoocenę. 8. Osobowość zależna. Ci, którzy mają to zaburzenie, są nadmiernie zależni od innych i mają trudności z podejmowaniem decyzji samodzielnie. Często czują potrzebę bycia opiekowanymi i mogą unikać odpowiedzialności. 9. Osobowość schizoidalna. Osoby z tym zaburzeniem są zazwyczaj wycofane i mają ograniczone zainteresowanie interakcjami społecznymi. Mogą wydawać się chłodne emocjonalnie i izolować się od innych. 10. Osobowość paranoiczna. Osoby te są nadmiernie podejrzliwe wobec innych i mają skłonność do interpretowania neutralnych lub przyjaznych działań jako wrogich. Mogą być nieufne i mieć trudności z nawiązywaniem bliskich relacji.
Ogólnie wszystkie te osobowości określa się jako wampiry energetyczne, czyli osoby, przy których czujemy się wyczerpani i zmęczeni relacją z taką postacią, jakbyśmy wykonali bardzo ciężką pracę fizyczną. Oczywiście nie jest to lista wyczerpująca, ale moim celem jest naświetlenie problemu, a nie tworzenie encyklopedii. Każde z tych zaburzeń ma swoje unikalne cechy i skutki, które mogą wpływać na ich relacje z innymi. Ważne jest, aby podchodzić do takich osób z ostrożnością i świadomością ich możliwości szkodzenia. Jeśli masz w swoim otoczeniu kogoś, kto wykazuje takie zachowania, warto zastanowić się nad swoją ochroną. Toksyczność może przybierać różne formy, ale zazwyczaj oznacza zachowania, które są szkodliwe dla innych. Oto kilka typów toksycznych zachowań. 1. Manipulacja. Przykłady zachowań. Wykorzystywanie emocji innych do osiągnięcia swoich celów, granie na poczuciu winy, stosowanie zastraszania czy szantażu emocjonalnego. Skutki. Manipulowani ludzie często czują się zdezorientowani, wyczerpani emocjonalnie i tracą poczucie własnej wartości. 2. Negatywność. Przykłady zachowań. Ciągłe narzekanie, pesymistyczne nastawienie, krytyka bez konstruktywnej uwagi, rozprzestrzenianie negatywnej atmosfery w otoczeniu. Skutki. Osoby przebywające w towarzystwie negatywnych ludzi mogą doświadczać spadku nastroju, motywacji i ogólnego samopoczucia. 3. Brak empatii. Przykłady zachowań. Ignorowanie uczuć innych, brak zrozumienia dla cudzych potrzeb i perspektyw, traktowanie innych instrumentalnie. Skutki. Relacje z osobami bez empatii są często płytkie, jednostronne i wyczerpujące emocjonalnie dla drugiej strony. 4. Kłamstwo. Przykłady zachowań. Stałe kłamanie, przekręcanie faktów, zatajenie prawdy w celu ochrony własnych interesów. Skutki. Kłamstwa niszczą zaufanie w relacjach, prowadzą do niepewności i konfliktów, a także negatywnie wpływają na poczucie bezpieczeństwa. 5. Kontrolowanie. Przykłady zachowań. Decydowanie za innych, wymuszanie swojej woli, narzucanie swojego punktu widzenia, brak poszanowania dla autonomii innych osób. Skutki. Osoby kontrolowane mogą czuć się zniewolone, pozbawione własnej woli i możliwości podejmowania samodzielnych decyzji. Chociaż te zachowania mogą występować w różnym stopniu u różnych osób, ważne jest, aby dbać o swoje granice i zdrowie emocjonalne. Jeśli zauważysz toksyczne zachowania u kogoś, kogo znasz, warto zastanowić się nad tym, jak wpływa to na ciebie i czy możliwe jest ograniczenie relacji. Co z tym zrobić?
Zanim spróbujesz przekonać osobę toksyczną o swoich racjach i jej toksycznym wpływie na ciebie i środowisko, chcąc uzyskać chociaż odrobinę zrozumienia, należy sobie uświadomić kilka faktów. Osoba zaburzona ma taki sam status swojego zdrowia psychicznego, jak osoba ze złamaną nogą i tak należy ją traktować, czyli zero pretensji do tej osoby, że ma taki stan, jaki ma, bo nie sądzę, by ktoś prosił się o swoje zaburzenie i świadomie wybrał swój stan. Jeżeli nie jesteś chirurgiem, to na pewno jest dla ciebie jasne, że masz trzymać ręce z daleka od połamanego pacjenta. A teraz uświadom sobie, że jeżeli nie jesteś psychiatrą lub psychoterapeutą, to też powinieneś się trzymać z daleka od dyskusji z taką osobą o jej zaburzeniu. Osoba z zaburzeniem jest osobą cierpiącą i chociaż zewnętrznie może ona wyglądać jak osoba wygrana i tak się zachowywać, to jej psychika jest w strzępach i z tego wynika jej zachowanie. Bez względu na to, co te osoby pokazują na zewnątrz, to tak w rzeczywistości czują się one tchórzliwi, przegrani, przestraszeni i noszą w sobie całą masę negatywnych uczuć, które próbują przelać na innych, bo w ich opinii inni są odpowiedzialni za ich stan samopoczucia. Nie jesteś odpowiedzialny za czyjekolwiek zaburzenia, nawet jeżeli jest to osoba tak bliska jak twoje dziecko. Bo skąd wiesz, że przyczyną jego stanu jesteś ty, a nie niedobór jakichś witamin, minerałów, wada genetyczna i jeszcze cała masa czynników, które powodują zaburzenia. Prawdopodobieństwo, że ty jesteś bezpośrednią przyczyną zaburzeń drugiej osoby, jest możliwe, ale wynosi poniżej 1%. Sumując, jeżeli chcesz pomóc takiej osobie, to wszystko, co powinieneś i możesz zrobić, to postarać się, by ta osoba znalazła się pod odpowiednią opieką psychiatryczną i terapeutyczną. A co ty o tym myślisz? Czy masz w swoim środowisku osoby toksyczne? Jak sobie z nimi dotychczas radziłeś? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chętnie poznam twoje zdanie. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych treści. Dzięki twojemu wsparciu mogę tworzyć więcej materiałów. Zapraszam do dyskusji i do zobaczenia w kolejnym filmie. Autor książki 2020 Zeb Crack. Link do zakupu książki w opisie do filmu.